Jesteśmy bibliotekarkami, które łączą swoją pasję do książek z zaangażowaniem w życie społeczne w gminie Jasieniec. Dlatego też powstał projekt Ekologiczne Cuda w Bibliotece, który miał na celu promowanie ekologicznej świadomości wśród dzieci i młodzieży z gminy Jasieniec i był ciekawym pomysłem na zorganizowanie letnich zajęć. Tym samym był też wsparciem dla dorosłych w zorganizowaniu wypoczynku wakacyjnego dla dzieci. W ramach projektu dzieci spotkały się z pracownikiem Nadleśnictwa Grójec, panią Karoliną Wołkanis, która poprowadziła zajęcia dotyczące ekosystemu leśnego. Zostały przeprowadzone warsztaty Las w słoiku, podczas których dzieci z wielką kreatywnością stworzyły własne kompozycje leśne. Odbyły się zajęcia o potrzebie dbania o środowisko w zasięgu globalnym. Uczestnicy zajęć wykonali według własnego projektu plakaty Co możemy zrobić dla naszej planety. Odbyły się zajęcia tworzenia ekologicznych środków czystości, podczas których został skomponowany proszek do prania oraz płyn do mycia szyb. Działanie obu środków zostało natychmiast sprawdzone. Pranie na tarze przyniosło wiele frajdy. Zostały wykonane domki dla owadów, do których wykorzystane zostały doniczki z recyklingu, tektura, szyszki, trzcina i patyczki. Przeprowadzone zostały warsztaty projektowania, a następnie prezentowania ekomody. Przeprowadzona została gra terenowa Leśne Przygody. Uczestnicy naszych zajęć spędzili czas w sposób kreatywny i inspirujący, bo my wiemy, że dzieci, które uczą się ekologii, w przyszłości mogą stać się liderami w swoich społecznościach, angażując rodziny i rówieśników w działanie środowiska.